Witam, z tyłu za mną zabudowania, takie kwadratowe, widać budynek, ten tu z tyłu. To jest jeden z niewielu zabytków po kulturze żydowskiej w naszym mieście. Była, była dosyć spora mniejszość żydowska w naszym mieście. Spróbuję opowiedzieć o Nocy Kryształowej. Bardzo ciekawe, będzie fajnie. Witam. Z tyłu za mną, o tutaj teraz co widzimy, to jest kirkut. Jesteśmy na ulicy Gwiaździstej. Na ulicy Gwiaździstej znajduje się właśnie taki piękny kirkut. Widzimy gwiazdy Dawida, takie ornamenty u góry. A tam w dali, gdzie ta brama, widać cmentarz żydowski. Spróbuję na nie się później może przejść i jeszcze rzucić jakiś film z tego cmentarza. Bardzo, no, no klimatyczne to jest naprawdę dobre słowo, aby oddać właśnie ten klimat, który panuje tam, na tym żydowskim cmentarzu. I ten kirkut tu na Gwiaździstej nam się zachował. Miał być zniszczony, miał być zrównany z ziemią. Jakoś udało mu się przetrwać. Ale została podpalona yy, synagoga. Tak, Gorzów miał synagogę. Mało tego, że miał synagogę, yy, to być tu rabinem yy, w naszej gorzowskiej synagodze to było prestiżowa fucha, gdyż Landsberg nad Wartą był, jakby to powiedzieć, przez pewien czas stolicą wszystkich Żydów yy, z Brandenburgii tu i z okolic. Nie Berlin, tylko właśnie Landsberg nad Wartą. Opowiadałem to w historii na temat klątwa Herem. W zasadzie można powiedzieć, że historia Żydów w Europie to historia różnego rodzaju prześladowań. Żydzi uciekali przed prześladowaniami w zasadzie od samego początku, gdziekolwiek by się nie osiedlili. Tam wcześniej czy później dotykały ich jakieś prześladowania. Tak było też i w Gorzowie Landsbergu. Opowiem teraz pokrótce o historii tu mniejszości żydowskiej w Gorzowie, w Landsbergu, o historii ich prześladowań oraz o Nocy Kryształowej i spaleniu synagogi w naszym mieście. Zacznijmy więc od początku. Datę osiedlenia się Żydów w naszym mieście przyjmuje się na rok tysiąc trzysta pięćdziesiąty. Dlaczego ten rok? Gdyż w tysiąc trzysta pięćdziesiątym w Landsbergu wybucha olbrzymi pożar, który pustoszy większą część miasta.
Przystępuje się do odbudowy i odbudowuje to mniejszość taka żydowska. Żydzi są wtedy widoczni przy tej odbudowie i za zasługi przy odbudowie zostają osiedleni w mieście. I, a pierwsza wzmianka o synagodze pochodzi z roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego siódmego, czyli z okresu wygnania wszystkich Żydów z Brandenburgii, bo był taki okres, kiedy wszystkich Żydów z Brandenburgii, z Prus wygnano. Ponownie pojawili się w mieście pod koniec siedemnastego wieku, bo w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym zawiązała się taka niewielka wspólnota około dwudziestu rodzin. I ta wspólnota ufundowała ten cmentarz żydowski, po którym się teraz akurat kręcę. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym powstaje pierwsza skromna synagoga konstrukcji takiej szachulcowej. Służyła ona gminie żydowskiej przez no, prawie sto lat. Na rogach tej synagogi sterczały takie sterczyny. Te, ta, takie na, na tych rogach tych, tych budynków, co przed chwilą pokazywałem, na każdym rogu są takie, są takie jakieś wypustki, to się nazywają sterczyny i tam na tych sterczynach są gwiazdy Dawida umieszczone. Tak jest tutaj w tym budynku Kirkutu i tak było też w synagodze. Społeczność żydowska, żydowska rozrasta się powoli i w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym rozbierają starą synagogę i zaczęto budować nową w stylu neoromańskim, bizantyjskim. Nie, nie wiem, jaki to styl. Zaprojektował ją znany architekt z Berlina Otto Teitz. Budowa trwała ponad rok i kosztowała szesnaście tysięcy talarów. Było w niej miejsce dla stu pięćdziesięciu mężczyzn i stu trzydziestu pięciu kobiet. W środku miała drewno złocone, srebrzone i wyglądała pięknie. Z tyłu za mną kamień upamiętniający synagogę w Gorzowie, w tym miejscu, gdzie ten budynek. Stała kiedyś właśnie przed trzydziestym ósmym synagoga gorzowska, która spłonęła w czasie nocy kryształowej. Zapraszam. Z tej synagogi zachowały się nieliczne zdjęcia i jeden w zasadzie tylko opis. Ta synagoga miała drewniane kolumny, które podpierały empory. Na balustradach umieszczone były kandelabry do ozdoby świątyni. Miała czterospadzisty dach. Miał być zwieńczony taką piękną, piękną latarnią. Niestety latarnię zaniechano, zaniechano budowy tej latarni z powodów oszczędnościowych. Chyba zaczynało im brakować już kasy na, na takie bajery.
Naprzeciw głównego wejścia było podwyższenie na torę, wzniesiono, wzniesiono o sześć stopni ponad poziom podłogi. Przed torą była kazalnica. Coś takiego, co nazywało się Almemor. To takie miejsce dla odmawiających modlitwy. Wnętrze bogato ozdobione złotem, srebrem, malowidła takie złożone z kunsztownie poplątanych linii. Na zewnątrz natomiast była elewacja wykonana z surowej cegły, ale ornamenty i gzymsy wykonane były z dokładnie dopasowanego kamienia. Powierzchnia cała wynosiła trzysta trzy metry kwadratowe. Tyle o naszej gorzowskiej tutaj synagodze. Co się stało, że tą synagogę podpalono? Niejaki Wiktor Klemper opisywał atmosferę panującą w Gorzowie w połowie dziewiętnastego wieku, w zasadzie w drugiej połowie dziewiętnastego, jako bardzo dobrą i bardzo pokojową. Nikt tutaj nikomu do gardła nie skacz-, nie skakał, w żadnym wypadku Niemcy nie mieli żadnych ansów do Żydów. Co się wydarzyło, że w końcu podpalili i zniszczyli tą synagogę?
Znajduję się obecnie na cmentarzu żydowskim na ulicy Gwiaździstej. Z tyłu tu za mną takie płyty grobowe. O, takie klimatyczne, prawdziwe miejsce, które potrafiłoby chyba taką zimową, ciemną, mglistą porą przyprawiać o dreszcze. Yy, Żydzi mają w swoich wierzeniach to, że cmentarz jest rzeczą nienaruszalną, nie można ekshumować zmarłych pochowanych. Tylko w dwóch przypadkach, jeżeli zmarły zostaje przeniesiony do Ziemi Świętej, do Izraela oraz kiedy ma być pochowany w grobowcu rodzinnym, tylko wtedy można go ekshumować, natomiast to jest ziemia uświęcona i zmarli powinni mieć tu spokój.
Jak wspominam w swoim odcinku, Wielki Bajzel, czyli Landsberg, po zakończeniu pierwszej wojny światowej tutaj zaczyna być niespokojnie, tu wybuchają zamieszki, tu wybuchają rozruchy, przejmują władzę w mieście komuniści. Mm, nie jest fajnie, nie jest fajnie i powstają w mieście dosyć duże rozruchy. dwudziesty piąty, dwudziesty szósty czerwiec tysiąc dziewięćset dziewiętnasty powstają rozruchy i te rozruchy skierowane są między innymi przeciwko Żydom. Płoną yy, sklepy żydowskie zostają obrabowane, Żydzi doznają pierwszych szykan. Później sytuacja się uspokaja, wszystko w miarę jest spokojniej, ale do czasu gdzieś te antyżydowskie yy, nastawienie jest. Yy, posądza się Żydów, że są oni winni yy, klęski Niemiec w czasie pierwszej wojny światowej. Dlaczego? Trudno powiedzieć. Uważał tak Hitler i uważali tak członkowie, członkowie N S D A P, czyli tej partii hitlerowskiej. I w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego gorzowscy właśnie członkowie N S D A P zaatakowali przewoźników rzecznych, a przewoźnikami rzecznymi, tak przynajmniej tutaj yy, głoszono, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach byli właśnie Żydzi. Tak transportem rzecznym właśnie zawładnęli wręcz Żydzi, jeżeli wierzyć yy, tym, temu, co ogłaszali członkowie N S D A P. Atmosfera robi się gorąca, bo już w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku dokonano zamachu bombowego na żydowskiego kupca Alfreda Mannheima. No, zamach bombowy to już nie jest byle co. A przecież Żydów w Landsbergu nie było aż tak dużo. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim synagoga obejmowała sześćset Żydów, czyli jeden przecinek trzy społeczeństwa Gorzowa. Żydzi ufundowali tutaj, mieli swoją własną w zasadzie bibliotekę żydowską, dom starców i rytualną rzeźnię. Jak już wspominałem, Hitler i jego poplecznicy posądzają, osądzają Żydów za klęskę pierwszej wojny światowej. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Bach Zelewski z Bogdańca, o którym też już nakręciłem odcinek, domaga się całkowitego wytrzebienia zdrajców z tysiąc dziewięćset osiemnastego, gdyż tak, no tak właśnie o nich mówił Bach Zaleski o Żydach. Robi się naprawdę nieprzyjemnie. pierwszego kwietnia zaczyna się bojkot sklepów i biur żydowskich, a y, takie organizacje jak S A i S S, to już inna y, historia o S A i S S w naszym mieście też to zrobię, wystawiły posterunki y, przed y, tymi biurami i sklepami żydowskimi właśnie.
Z tyłu tu za mną jest tablica upamiętniająca właśnie y, społeczność żydowska, żydowską, która mieszkała w naszym mieście przed wojną. Ten kamień tu powstał w ramach takiej ugody pomiędzy miastem a organizacjami żydowskimi.
siódmego kwietnia trzydziestego trzeciego wchodzi w życie tak zwana, tak zwany paragraf aryjski, co doprowadza do masowych zwolnień z pracy urzędników pochodzenia żydowskiego. A jednocześnie od trzydziestego trzeciego roku, kiedy to hitlerowcy przejęli władzę w Niemczech, tutaj zaczynają się pierwsze odebranie majątku Żydom. Najpierw pierwszym odebranym budynkiem w mieście był sklep meblowy założony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku firmy Lewson i Syn.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym przejęto dużą firmę tekstylną Louisa Kocha oraz dużą fabrykę butów Salamander braci e, Lamke. Firma ta produkowała buty znakowitej, znakomitej jakości i zatrudniała czterystu pięćdziesięciu pracowników. E, Miała cztery miliony z marek obrotu i produkowała dziennie półtorej tysiąca par butów. I te wszystkie prześladowania Żydów, te wszystkie naciski na nich w końcu skupiają się w owej pamiętnej nocy z ósmego na dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, kiedy tu tutaj bojówki N S D A P. Tutaj, co prawda, nasi historycy yy, niemieccy twierdzą, że tu ludność była nastawiona do Żydów pokojowo i to tylko bojówki N S D A P to zrobiły. No, przyjmijmy, że tak było, chociaż można mieć co do tego pewne zastrzeżenia. No i te bojówki N S D A P właśnie w nocy z ósmego na dziewiątego listopada palą naszą gorzowską synagogę, która wyglądała podobnie jak ten budynek Kirkutu, który możemy sobie oglądać. Była znacznie większa, znacznie bardziej ozdobna w środku. Tutaj zachowała się tylko lampka chanukowa z całej tego. Jest gdzieś ona w zbiorach Żydowskiego Instytutu Historycznego, zachowana właśnie lampka chanukowa z naszej tu landsberskiej, gorzowskiej synagogi. Pamiętna noc nosi taką nazwę z powodu szkła, które zalegało ulice całych, wszystkich praktycznie miast w Niemczech. Szkło z, z pobitych witryn sklepów żydowskich walało się i dlatego taka nazwa, Noc Kryształowa. Właśnie w tą pamiętną noc na terenie Niemiec naziści spalili sto siedemdziesiąt synagog i zamordowali blisko dziewięćdziesiąt osób. Splądrowano kilka tysięcy żydowskich sklepów. A wypalone ściany naszej gorzowskiej synagogi stały tutaj przez całą wojnę, od trzydziestego ósmego roku stały tutaj wypalone chyba jako taki znak przestrogi dla, dla pozostałych tutaj jeszcze Żydów, którzy zachowali się tutaj krótko, gdyż ostatni Żydzi z Landsberga zostali wywiezieni w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim i tą wywózkę mało który przeżył. Ruiny synagogi usunięto i w, na początku lat pięćdziesiątych wybudowano właśnie ten budynek mieszkalny. A po wojnie w Gorzowie zamieszkało około siedemdziesiąt osób pochodzenia żydowskiego, którzy wyemigrowali w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. No i na koniec ciekawostka tego cmentarza, którego właśnie tu widzimy. Najstarszy nagrobek na tym cmentarzu pochodzi z roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego dziewiątego i jest tam pochowany Mordechaj Neuchen.
Materiał o nocy kryształowej i o tej naszej mm, społeczności żydowskiej w naszym mieście wszystkim się spodoba. Zapraszam do subskrybowania, gdyż siedemdziesiąt procent widzów, którzy oglądają mój kanał, nie są subskrybentami mojego kanału. No to jest <laughs> rzecz, która się rzadko zdarza. Pod spodem, pod każdym moim filmem jest napis subskrybuj, proszę go wcisnąć. Wtedy wszystkie moje filmy będą się pokazywać. Zapraszam.